Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejne zadanka z pokazowego arkusza na maturę podstawową z matematyki. Także zapraszam wszystkich zainteresowanych na powtórkę do matury.
A po co mi ta matma?
No dobrze, zadanie 11. Dana jest funkcja liniowa f określona wzorem takim. Ok, wykres funkcji przedstawiono tutaj, u nas oczywiście po prawej stronie. Dokończ zdanie. Wybierz oczywiście właściwą odpowiedź, jedną spośród podanych. Współczynniki a i b we wzorze funkcji spełniają. No i tu jest a większe, b większe od zera. Ok, czyli my mamy stwierdzić, czy ta nasza funkcja liniowa, jej współczynniki a i b są dodatnie czy ujemne. Mam nadzieję, że pamiętacie kilka rzeczy. Po pierwsze, jeżeli nasze a jest dodatnie, jeżeli potrzebujecie porządnej powtórki z funkcji liniowej, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału oczywiście. Jeżeli nasze a jest dodatnie, to wiemy, że nasza funkcja liniowa jest rosnąca. Jeżeli nasze a jest mniejsze od zera, to wiemy, że nasza funkcja liniowa jest malejąca. Jeżeli nasze a jest równe 0, to nasza funkcja liniowa jest wtedy po prostu stała. No tu, nie wiadomo gdzie, ale stała. Dodatkowo wiemy, że nasz współczynnik b to jest zawsze miejsce przecięcia się z osią y. Oczywiście nie podpisałem xy, xy. Tak, czyli nasze b jest w tym miejscu, nasze b jest w tym miejscu, no na przykład tu jest b w tym miejscu. Czyli u nas nasze b jest w tym miejscu, tu jest nasze b. Oczywiście wiemy, że odtąd w dół mamy, no tu współrzędne są ujemne, czyli to b jest jakie? No to b jest w takim razie ujemne, ponieważ jest poniżej osi x. Natomiast jakie będzie a? No a mamy funkcję rosnącą, czyli to jest ten przypadek, tak? Czyli nasze a musi być dodatnie. No bardzo fajne zadanie z takich podstaw, jeśli chodzi o niebo ujemne, no to odpowiedź B. Lecimy dalej. No dobra, zadanie 12. Wow, dużo do przeczytania. Firma przeprowadziła badania rynkowe dotyczące wpływu zmiany ceny P swojego produktu na liczbę Q kupujących ten produkt. Z badań wynika, że każdorazowe zwiększenie ceny o jedną jednostkę powoduje spadek liczby kupujących o 3 jednostki. Ponadto przy cenie równej 5 jednostek liczba kupujących jest równa 12 jednostek. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Funkcja, która opisuje zależność liczby kupujących ten produkt od jego ceny, ma wzór. No dobra, i mamy treść, zadanie z treścią i na podstawie zadania z treścią mamy, no co, zapisać jakąś zależność między tymi rzeczami. No dobra, jeszcze raz. Wpływ zmiany C, dobra. Z badań wynika, że każdorazowe zwiększenie ceny o jedną jednostkę powoduje spadek, czyli tak, to P to ja sobie zapiszmy. P to co to jest? To jest zmiana ceny P, czyli to jest cena.
P to jest cena, na liczbę Q kupujących, czyli Q to jest liczba kupujących, tak? No i teraz co? Z badań wynika, że zwiększenie ceny o jedną jednostkę, czyli jeżeli do ceny dodamy 1, to to powoduje, że liczba kupujących powoduje spadek liczby kupujących o 3 jednostki, czyli wychodzi na to, że wtedy mamy Q minus 3, tak? Coś takiego. Ponadto przy cenie równej 5 jednostek liczba kupujących jest równa 12. Przy cenie równej 5, aha, przy cenie równej 5 liczba, czyli można powiedzieć, że to jest funkcja opisująca liczbę kupujących ze względu na cenę. Tak by można sobie wyobrazić. Czyli my możemy sobie wyobrazić, że ta funkcja to jest jakaś funkcja Q, liczba kupujących zależna od P. Tak byśmy to sobie wyobrazili, ok? I teraz wiemy, jeżeli P jest równe 5, to wtedy Q jest równe 12. Czyli można inaczej powiedzieć, że Q od 5 jest równe 12. Takie coś mamy. No dobra, czyli tak. I teraz wiemy, że jeżeli zwiększymy cenę o 1, to spowodujemy o 3 mniej. Czyli na przykład bazując teraz na tym, my możemy wykorzystać tą własność. Czyli my wiemy teraz, że tak, jeżeli zwiększymy P o 1, czyli zrobimy Q od 6, tak, czyli tu dodamy 1, tak, to jest 5 dodać 1, to wtedy to się nam zmniejszy o 3, czyli 12 minus 3 zrobi się 9. No dobra, no takie coś, czyli mamy Q od 5 równe 12, a Q od 6 powinno być równe 9 i tak dalej, i tak dalej to powinno iść. Ok, to będzie funkcja liniowa na pewno, ponieważ ten spadek będzie cały czas stały, więc obstawiałbym tutaj jakieś 3p, no nawet bym powiedział, że od razu obstawiam b, bo to jest minus 3p po prostu. Natomiast co? Co można by sprawdzić? Bo w tym zadaniu mamy dwa punkty, można sobie wyobrazić, że mamy punkt pierwszy, oczywiście to są P i Q. Z tego wynika, że mamy 5, 12 na przykład, a jakiś punkt B to może być to, że dla szóstki jest dziewiątka, nie? O, takie coś. I tu by można nawet z tego samemu funkcję liniową wyprowadzić, natomiast załóżmy, możemy po prostu wstawiać i sprawdzać, czy się będzie zgadzać. No dobra, no ja bym zaczął od tych funkcji liniowych po prostu, bo tutaj te kwadratowe to raczej nie. No ale dobra, to sprawdźmy tą naszą B, tą, którą obstawiam, no żeby się tu nie narobić nie wiadomo ile. Czyli B byśmy zrobili, że 3, 12 jest równe minus 3 razy 5 plus 27 i to jest pod znakiem zapytania, trzeba to sprawdzić. No to mamy 12, w sensie B mam na myśli oczywiście nie punkt B, a dobra, zmienimy, bo zaraz będzie problem. Niech to nie będą punkty A i B, Tylko jakieś tam, nie wiem, dalsze K i L, dobra? No i teraz według tego B sobie sprawdzimy, B zrobimy sobie i co? No punkt ten K wrzucimy sobie tutaj, dobra? Czyli co? I Q powinno być równe 12 i to by było minus 3 razy 5 dodać 27 pod znakiem zapytania ta równość. Dobra, 12 równa się minus 15 dodać 27, czyli 12 równa się, no 12, czyli to się zgadza na przykład. No i można by tak dalej. No na przykład jakbyśmy chcieli sprawdzić, no to znaczy ja już bym tutaj rzeczywiście zaznaczył odpowiedź B, no bo też wiem, że to jest funkcja liniowa. Załóżmy, żebyście mieli z tym trochę większy problem, no to jak byśmy to mogli zrobić? No trzeba by to wstawiać, no można by tutaj też do A wstawić, tak, na przykład, że to Q, tylko to będzie trochę roboty, czyli tu jakby to A, tak, sprawdzamy, 12 jest równe minus 0,9 razy nasze P do kwadratu, nasze P to jest 5 do kwadratu. No nie, no to chyba nie ma szans w ogóle działać, bo tu będzie 25 razy 9, to nawet ten ułamek się nie będzie zgadzać. <laughs> 25, tak, to tu będzie, no nie, no nie ma szans nawet, bo to będzie w ogóle na minusie, tak, jakieś 0,9 razy 25 plus 6,9, no to nie ma szans być równe, czyli to na pewno odpada. No i P tak samo odpada. No trzeba by ewentualnie, jak nie jesteście pewni, to sprawdzić, natomiast jak najbardziej odpowiedź B. Lecimy dalej.
A po co mi ta matma?